Kolejną kartkę w rękach mnę, bo słowa znów nie kleją się i czuję, że wyrazić trzeba to inaczej. Nad ranem wpadła mi ta myśl, że wszystko w liście ujmę dziś, a potem sam to na angielskim przetłumaczę. Chciałem ci wszystko wyznać wprost, lecz w oczu twoich wschodni skos patrząc pojąłem, że się zagalopowałem, że działam rozsądkowi wbrew, bo w końcu ty tu jesteś szef, a firma jest daleko wschodnim kapitałem. Ty wzrokiem spoza czarnych rzęs zmierzyłaś mnie i wnet pojąłem cały dystans między nami. I że me życie w twoich palcach tak się gnie, jak wyginanka papierowa origami. Nie, to nie tak, znowu nie to. Powiedzieć chciałem co innego. Mnie nie o to wcale szło, nie, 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 nie to, nie tak. Ja chyba całkiem zwariowałem. Niech to szlag. Jest gdzieś kwitnącej wiśni ląd, ty jesteś stamtąd, a ja stąd. I ta różnica wielkim moim jest kompleksem. Ty nie zrozumiesz, że za lat dzieciństwa mego wielki świat to było z puszki sączyć kole pod pepeksem. I chociaż czytam, że mój kraj w dużej mierze jest hi-fi, ten problem we mnie wciąż istnieje, szczerze wyznam. I znać o sobie daję, gdy od swego biurka wstaję, by wszystko, co czuję ci wywalić jak mężczyzna. Ty wzrokiem spoza czarnych rzęs taksujesz mnie, więc znowu siadam i w papiery głowę chowam. A moje życie w twoich palcach tak się gnie, jak origami, wyginanka papierowa. Nie, to nie tak, znowu nie to. Powiedzieć chciałem co innego, mnie nie o to wcale szło. Nie, nie, nie to, znowu nie tak. Ja chyba całkiem zwariowałem. Niech to szlag. Kolejną kartkę w palcach mnę, ty kartek nie mniesz, składasz je w te wszystkie gady, ptaki, ssaki rozmaite. Ja sam się nieraz czuję tak, jak ten z papieru gięty ptak w twym gabinecie zawieszony pod sufitem. Lecz jutro uczuć moich żarów papierowy zetli czar jutro! Przysięgam, siły zbiorę wszystkie. Jak kamikadze czystej krwi sforsuję cienko chłonne drzwi i powiem tak! Mrs. Ogawa. Mrs. Ogawa. Ja panią proszę o podwyżkę? Nie, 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 to nie tak! Znowu nie to! Powiedzieć chciałem co innego, mnie nie o to wcale szło. Nie, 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 to nie tak! Ja chyba zwariowałem!
Dziękuję.